Witajcie w kolejnym filmie na temat Podlasia. Tym razem udajemy się na tę część Podlasia historycznego, która dziś położona jest w województwie lubelskim. Z jakim regionem utożsamiają się przedstawiciele lokalnych społeczności? Sprawdźmy to razem. Jak dowiedzieliście się z poprzednich części naszego cyklu, województwo podlaskie w ciągu ostatnich pięciuset lat zmieniało swoje granice kilkukrotnie, co pozostało nie bez znaczenia dla współczesnej tożsamości regionalnej i postrzegania Podlasia. Dawne związki z Podlasiem odnajdziemy w miejscowym nazewnictwie i tradycjach. Świadomość dawnej przynależności regionalnej i dziedzictwa kulturowego Podlasia Południowego można odnaleźć dość łatwo.
Tutaj mamy styk przeróżnych regionów, natomiast geograficznie jest to południowe Podlasie. Administracyjnie podlegamy Lublinowi i tam załatwiamy większość spraw, chyba że jest delegatura w Białej Podlaskiej. Natomiast geograficznie to jest cały czas Podlasie, południowe Podlasie, a dodatkowo jeszcze region nadbużański. Także nad Bugiem kultywujemy przeróżne tradycje regionalne, które tutaj od wieków były. To są perebory nadburzańskie i są one podobne, znaczy to są nasze tutejsze z, wręcz z miejscowości Hrud. Natomiast po drugiej stronie Bugu były no też tego typu, bo to były tkane, tkane wzory na bardzo skomplikowanych krosnach, na bardzo gęstej osnowie i służyły do tkania tkanin na ubrania ludności. W zasadzie na przeróżne okazje.
Istotnym elementem lokalnej tożsamości jest tak zwany kult męczenników podlaskich. Niegdyś na południowym Podlasiu przeważała ludność wyznania grecko-katolickiego, tak zwani unici. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku Rosjanie oficjalnie zdelegalizowali Kościół unicki, który stał się symbolem i ostoją polskości, stojąc w opozycji do rosyjskiego prawosławia. Bojkotowanie cerkwi prawosławnej było tragiczne w skutkach dla miejscowej ludności. Unici byli więzieni i wywożeni poza miejsce zamieszkania. Dochodziło do masowego znęcania się i mordów dokonanych przez żołnierzy carskich na broniących swego wyznania Rusinach. Należy wspomnieć, że to właśnie wśród miejscowych Rusinów przeważało wyznanie grecko-katolickie.
dwudziestego czwartego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku we wsi Pratulin wojsko rosyjskie otworzyło ogień do parafian modlących się przed świątynią skonfiskowaną przez zaborcę na rzecz prawosławia. Akt ten był najgłośniejszym epizodem prześladowań. Śmierć poniosło trzynaście unitów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Papież Jan Paweł drugi beatyfikował poległych unitów, a w Pratulinie powstało sanktuarium błogosławionych męczenników podlaskich. Tymczasem zawitaliśmy do Janowa Podlaskiego, słynącego ze stadniny koni arabskich, aby zapytać się mieszkańców, z jakim regionem się identyfikują. Oto co odpowiedzieli.
Jestem rodowitą Podlasianką.
Myślę, że mieszkam na Lubelszczyźnie.
Były też wypowiedzi sugerujące jednoczesne przywiązanie do dwóch regionów.
No, czuję się jak Podlasiak z Lubelskiego, o, tak bym powiedział.
Udajemy się teraz do Białej Podlaskiej, która w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem była stolicą jednego z czterdziestu dziewięciu województw. Symbolem przywiązania mieszkańców do tego regionu administracyjnego jest pomnik województwa. Z fizyczno-geograficznego punktu widzenia w Białej Podlaskiej na rzece Krznie przebiega granica pomiędzy makroregionem Nizina Południowo-Podlaska i Polesie Zachodnie. Młodzi mieszkańcy Białej Podlaskiej na pytanie o region zamieszkania jednomyślnie podają nazwę obecnego województwa lub potoczną nazwę regionu.
W województwie lubelskim. Na Lubelszczyźnie.
Jednocześnie nazwa Podlasie też jest dla nich bliska. Z powodu zmian granic regionów administracyjnych i ich nazewnictwa mamy do czynienia z tożsamością terytorialną o cechach hybrydowości. Miejscowa ludność utożsamia się zarówno z Podlasiem, jako regionem historycznym oraz Lubelszczyzną. Identyfikowanie się z Podlasiem jest dziedziczone, natomiast więzi z Lubelszczyzną wynikają z tożsamości nabytej, powstałej wskutek ostatniej reformy podziału administracyjnego w Polsce. Jak widzicie, wiek ludności jest ważnym czynnikiem wpływającym na postrzeganie regionu zamieszkania. O ile w najbliższym czasie nie dojdzie do kolejnej zmiany w układzie i nazewnictwie województw, określenie Podlasie będzie tracić na znaczeniu w świadomości społecznej na rzecz Lubelszczyzny i województwa lubelskiego.
W tym filmie mówiliśmy o pewnym dualizmie regionalnym. Co powiecie natomiast na zderzenie trzech regionów w jednym mieście? Mowa o Międzyrzecu Podlaskim, położonym na historycznym Podlasiu, obecnie znajdującym się w województwie lubelskim. Do tego niespodziewanie dołączyło jeszcze Mazowsze. Dziękujemy za uwagę. W następnym odcinku zapraszamy na Suwalszczyznę.